Jaki obraz nieba został zaprezentowany w Piśmie Świętym? Czy jest to fizycznie istniejące miejsce? Czy współczesna nauka jest w stanie dostarczyć dowody na to, iż niebo istnieje? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. W wielu fragmentach Biblii poruszany jest temat nieba. Jednakże warto zaznaczyć, iż w Piśmie Świętym można doszukać się aż trzech znaczeń nieba. Pierwsze odnosi się do atmosfery otaczającej Ziemię, drugie do planet, gwiazd oraz galaktyk, zaś trzecie do miejsca przebywania Boga. Z pierwszym znaczeniem nieba można spotkać się już na początku Starego Testamentu, gdzie zostało wspomniane, iż niebo zostało stworzone przez Boga. Niebo miało formę sklepienia oddzielającego wody pod sklepieniem od wód nad sklepieniem. Na niebie tym znajdowały się słońce, księżyc oraz gwiazdy. W tym kontekście niebo posiada cechy fizycznego obiektu i jest utożsamiane z tym, co widzimy, spoglądając w górę. Niebo w drugim znaczeniu odnosi się do planet, gwiazd, galaktyk oraz całego wszechświata. Taki opis nieba znajduje się w Księdze Psalmów. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził. Niebo w tym aspekcie odnosi się do całego wszechświata oraz wszystkich znajdujących się w nim ciał niebieskich. Trzecie znaczenie nieba jest najciekawsze. Jest to bowiem miejsce przebywania Boga. W Piśmie Świętym wielokrotnie wspomniano, iż niebo jest miejscem, w którym mieszka Bóg. I zdjęty trwogą rzekł, o jakże miejsce to przejmuje groza. Prawdziwie jest to dom Boga i brama nieba. Ze swego świętego mieszkania z niebios spojrzy i pobłogosław Izraela, lud swój. Ty usłysz w niebie, miejscu Twego przebywania, racz się zmiłować i działać. Na koniec powstali kapłani, aby błogosławić lud. Ich głos został wysłuchany, a modlitwa ich doszła do jego świętego mieszkania, do nieba. Niebo jest niebem Pana, synom zaś ludzkim dał ziemię. Powyższe fragmenty nie są jedynymi mówiącymi o tym, iż Bóg mieszka w niebie. Wielokrotnie w Piśmie Świętym Bóg określany jest jako Bóg nieba, Bóg niebios, Pan nieba i Władca nieba. Niebo w Piśmie Świętym posiada określoną lokalizację. Ludzie bowiem rozmawiając z Bogiem zwracali się ku niebu, wznosili ręce ku Bogu, kierowali błagania ku niebu. Biblia zawiera fragmenty mówiące o tym, iż niebo znajduje się nad ziemią. Rzekł nadto Pan do Mojżesza: tak powiesz Izraelitom, wy sami widzieliście, że z nieba do was przemawiałem, aby się pomnożyły twoje dni i dni twoich dzieci w kraju, który przodkom waszym poprzysiągł dać Pan, dni tak długie, jak dni niebios, które są nad ziemią. Niebiosa, które masz nad głową, będą z brązu, a ziemia pod tobą żelazna. Niebo, w którym mieszka Bóg, znajduje się nad ziemią. Stamtąd Bóg przemawia do ludzi. W niebie nie mieszka jednak tylko Bóg, gdyż jest ono również domem dla aniołów. Warto również zaznaczyć, iż w Biblii odnaleźć można fragmenty mówiące o tym, jak wygląda niebo. Wspaniałość wysokości, sklepienie o przezroczystej jasności. Tak wygląda niebo. Przepiękny widok. Niebo w Biblii nie zostało przedstawione jako astralna, niematerialna kraina, lecz jako fizycznie istniejące miejsce, posiadające posady, swego rodzaju fundamenty. Zatrzęsła się i zadrżała ziemia. Posady niebios się poruszyły, zatrzęsły się, bo on zapłonął gniewem. Pan zbudował na niebiosach pałac wysoki, a sklepienie jego oparł o ziemię. W niebie znajduje się pałac Boga zbudowany na fundamentach, które oparte zostały na ziemi i które mogą trząść się w posadach. Zupełnie podobnie jak budynki znajdujące się na ziemi. W niebie znajduje się wiele fizycznych obiektów. Jednym z nich jest tron Boga. Pan w świętym swoim przybytku. Pan ma tron swój na niebiosach. Pan w niebie tron swój ustawił, a swoim panowaniem obejmuje wszechświat. Tak mówi Pan, niebiosa są moim tronem, a ziemia podnóżkiem nóg moich. Również w Apokalipsie świętego Jana można znaleźć wzmiankę o tym, iż w niebie znajduje się tron Boga. Doznałem natychmiast zachwycenia, a oto w niebie stał tron i na tronie ktoś zasiadał. A zasiadający był podobny z wyglądu do jaspisu i do krwawnika, a tęcza dokoła tronu podobna z wyglądu do szmaragdu. Ponadto wokół centralnego tronu, na którym zasiadał Bóg, znajdowały się 24 inne trony, na którym zasiadało 24 starców. Z tronu Boga wychodzą błyskawice i głosy i gromy i płonie przed tronem 7 lamp ognistych, które są 7 duchami Boga. Przed tronem niby szklane morze podobne do kryształu, a w środku tronu i dokoła tronu 4 zwierzęta pełne oczu z przodu i z tyłu. Niezwykle barwny opis nieba możemy znaleźć w księdze Ezechiela, który doświadczył widzenia Boga i zobaczył, jak wyglądają niebiosa. W niebie zobaczył on 4 istoty o postaciach człowieka. Każda z nich miała po 4 twarze i po 4 skrzydła. Nad głowami tych istot żyjących było coś jakby sklepienie niebieskie, jakby kryształ lśniący, rozpostarty ponad ich głowami ku górze. Ponad sklepieniem było coś, co miało wygląd szafiru, a miało kształt tronu, a na nim jakby zarys postaci człowieka. Następnie widziałem coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, który wyglądał jak ogień wokół niego. Ku górze od tego, co wyglądało jak biodra, i w dół od tego, co wyglądało jak biodra, widziałem coś, co wyglądało jak ogień, a wokół niego promieniował blask. Z opisu tego jednoznacznie wynika, iż w niebie znajdują się materialne przedmioty, pałac Boga oraz jego tron.
Ogólnie przyjmuje się, iż do nieba po śmierci trafiają dobrzy ludzie, którzy żyli zgodnie z przykazaniami Bożymi. Jednakże Biblia nieco inaczej opisuje, w jaki sposób ludzie mogą trafić do nieba. Do nieba możemy dostać się wówczas, gdy zaakceptujemy fakt, iż Jezus umarł na krzyżu za nasze winy i gdy poprosimy Go o przebaczenie. Do nieba nie trafimy jednak zaraz po śmierci, jeśli byliśmy za życia dobrymi osobami. Trafić tam będziemy mogli dopiero po nadejściu czasów ostatecznych. Wielu zaś, co posnęli w prochu ziemi, zbudzi się, jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Jednak bycie dobrym nie wystarczy, by wejść do nieba. W Apokalipsie zapisane zostało, a nic nieczystego do niego nie wejdzie ani ten, co popełnia ohydę i kłamstwo, lecz tylko zapisani w księdze życia baranka. Do nieba trafią więc tylko ci, których nazwiska zostały zapisane w księdze życia baranka. Nasze wyobrażenie o niebie sprowadza się do spokojnego miejsca, w którym dusze siedzą na chmurkach i grają na harfach. Jednakże w Piśmie Świętym stwierdzono, iż niebo, do którego trafią ludzie po dniu ostatecznym, będzie posiadało fizyczne budynki, w których zamieszkają ludzie. Zbudują domy i mieszkać w nich będą, zasadzą winnice i będą jedli z nich owoce. W Biblii znajdujemy zapisy mówiące o tym, iż osoby zbawione otrzymają w niebie nowe ciała pozbawione wad i grzechów. Powiedzcie małodusznym, odwagi, nie bójcie się, oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by zbawić was. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło krzyknie. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też jako zbawcy wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Niebo będzie miejscem pozbawionym łez i cierpienia, w którym ludzie będą żyć bardzo długo. Nasze ciała ziemskie zostaną zastąpione ciałami niebieskimi. Niebo zaprezentowane w Biblii posiada określoną lokalizację. Jest to jak najbardziej fizycznie istniejące miejsce. Niebo opisywane jest jako dom Boga, w którym znajduje się jego tron. Jednoznacznie więc stwierdzono, iż nie jest to abstrakcyjne miejsce, w którym dusze zmarłych siedzą na chmurkach, lecz jest to miejsce z budynkami, które Jezus przygotowuje dla tych, którzy żyją zgodnie z przykazaniami Boga. Czy możliwe jest, by niebo faktycznie istniało? Czy znajduje się ono nad naszymi głowami? Czy istnieją jakieś dowody, które mogłyby wskazywać na to, iż jest to realnie istniejące miejsce? W umysłach ludzi dominuje pogląd, iż niebo jest miejscem wiecznego szczęścia. Tradycyjnie przyjmuje się, iż niebo jest nad nami, jednakże zgodnie z nauką nad naszymi głowami znajduje się atmosfera ziemska, a nad nią przestrzeń kosmiczna. Wobec czego nie można stwierdzić, iż niebo zlokalizowane jest nad ziemią. Jednakże przez stulecia wielu ludzi twierdziło, iż odwiedziło niebo po swej śmierci.
Przeżyli oni śmierć kliniczną, tak zwane doświadczenie śmierci, i opisywali to, co widzieli. Osoby takie czują i widzą, jak opuszczają własne ciała, napotykają na swego rodzaju bramę, drzwi lub tunel, na końcu którego widzą światło. Następnie doznają uczucia przemieszczania się przez inne światy, które wydają się im bardziej realne niż świat, w którym żyli. Przechodzą przez krainy, które mogą im się wydawać znajome, lecz również mogą być całkowicie abstrakcyjne. Ludzie słyszą muzykę, która nie jest muzyką, i widzą światło jaśniejsze niż wszystko, co do tej pory widzieli. Czasem spotykają osoby, które już zmarły, widzą aniołów, czasem postacie historyczne, a nawet Jezusa. Taki opis nieba przedstawiają najczęściej osoby, które doświadczyły śmierci klinicznej. Interesujące jest to, iż relacje osób tego doświadczających są niezwykle do siebie podobne. Czy więc takie doświadczenia śmierci można uznać za wiarygodny dowód na istnienie nieba? Nie jest to bowiem jednorazowy przypadek, lecz relacje tysięcy osób doświadczających śmierci klinicznej. Wielu ludzi mogłoby uznać, iż opisy śmierci klinicznej i odwiedzenia nieba mogą stanowić wymysł osób żądnych sławy. Może to być prawda, jednak doświadczenie śmierci przeżyły również osoby o wysokim statusie społecznym, które nie potrzebują sławy i rozgłosu. Jedną z takich osób był neurochirurg Eben Alexander, który doświadczył śmierci klinicznej w 2008 roku. Po zapadnięciu w tygodniową śpiączkę na skutek zakażenia bakteryjnego zobaczył niezwykłe rzeczy. Opisywał on, iż stał się drobinką na skrzydle motyla i latał wśród milionów innych motyli. Leciał pośród kwiatów, drzew, przez miejsce z wodospadami i pięknymi kolorami, nad którymi znajdowały się łuki srebrnego i złotego światła. Następnie zobaczył łuki światła, które jego zdaniem były aniołami. Wydarzenie to przekonało go, iż świadomość, dusza lub jaźń w jakiś sposób istnieją w oderwaniu od umysłu i ciała i mogą podróżować do innych wymiarów. Ten inny świat świadomości poza ciałem stanowi nową granicę nie tylko dla nauki, lecz również dla całej ludzkości. Raymond Moody, autor jednej z pierwszych książek na temat doświadczeń śmierci pod tytułem Życie po życiu, stwierdził w 2013 roku w wywiadzie dla CNN, iż wśród ludzi, którzy mieli tego typu doświadczenia, przekonanie o życiu pozagrobowym wykracza daleko poza religię. Wiele osób mówi o spotkaniu z istotami światła. Chrześcijanie mówią o Jezusie, Żydzi o aniołach. Podobne opowieści można spotkać w Chinach, Indiach czy Japonii. Wszędzie ludzie mówią o spotkaniu istot pełnych miłości i współczucia, które znajdują się w niebie. Jednakże z doświadczeniami śmierci istnieje pewien poważny problem. Nie ma grupy kontrolnej, do której można by się odnieść. Większość ludzi znajdujących się na skraju śmierci umiera, więc nie może opowiedzieć o tych wydarzeniach. Osoby, które powróciły ze stanu śmierci, umierały w różny sposób.
Więc również nie sposób porównać tego, czego wówczas doświadczały. Jednakże na przestrzeni lat nauka wysunęła wiele teorii dotyczących powiązania wizji nieba z chemicznymi i psychicznymi procesami towarzyszącymi śmierci. Andrew Newberg, neurolog i profesor na Uniwersytecie Thomasa Jeffersona, swą reputację zdobył, badając mózgi religijnych osób, które podczas medytacji miały ekstatyczne doświadczenia. Wierzy on, iż tunel światła często opisywany przez osoby doświadczające śmierci może zostać wyjaśniony w bardzo prosty sposób. Podczas zamykania oczu ludzie początkowo przestają widzieć obszary peryferyjne. Z tego właśnie powodu ludzie mogą upatrywać w zwykłym zamykaniu oczu wrażenia przechodzenia przez tunel. Widziane przez nich jasne światło stanowi po prostu centralną część systemu wizualnego, który widzialny jest najdłużej. Profesor Newberg przedstawia możliwy scenariusz, który ma miejsce podczas śmierci. Gdy ludzie umierają, dwie części mózgu, które zazwyczaj pracują oddzielnie, zaczynają pracować wspólnie. Współczulny układ nerwowy, a więc sieć nerwów i neuronów biegnących przez rdzeń kręgowy i rozprzestrzeniających się na niemal każdy organ ludzkiego ciała, odpowiada za pobudzenie i podniecenie. Przywspółczulny układ nerwowy, z którym spleciony jest układ współczulny, uspokaja i odmładza człowieka. W trakcie życia włączenie jednego z tych systemów wyłącza drugi. Jednak w mózgach osób, które przeżyły mistyczne doświadczenia, w tym prawdopodobnie podczas śmierci, oba systemy działają wspólnie na wysokich obrotach. Konsekwencją tego jest fakt, iż ludzie doświadczają zarówno spowolnienia, poczucia przebywania poza ciałem, jak również dokładne, intensywne widzenia różnych rzeczy, w tym wspomnień, ludzi oraz wydarzeń z przeszłości. Zdaniem profesora Newberga, wizje nieba są jedynie chemicznymi i neurologicznymi zjawiskami zachodzącymi w mózgu podczas śmierci. W latach 80. XX wieku naukowcy wysunęli teorię, iż doświadczenia śmierci są swego rodzaju fizjologicznym mechanizmem obronnym. Aby obronić się przed uszkodzeniami, mózg w trakcie traumatycznych wydarzeń uwalnia ochronne substancje chemiczne, które równocześnie wywołują intensywne halucynacje. Teoria ta zyskała na wiarygodności wówczas, gdy naukowcy odkryli, iż wszystkie cechy doświadczenia śmierci, czyli tunel światła, przebywanie poza ciałem, duchowy strach, halucynacje i przywoływanie wspomnień, można osiągnąć odpowiednią dawką ketaminy, substancji psychoaktywnej. W 2000 roku psychiatra Carl Jansen w swej książce Ketamine: Dreams and Realities przedstawił wywiady z osobami używającymi tej substancji. Jedna z relacji osoby Tej substancji opisuje podróż podobną do tej odbytej przez Dantego lub świętego Jana w Apokalipsie. Osoba ta opisuje, iż weszła w złote światło, które całkowicie ją otoczyło i które utożsamiała z Bogiem. Osoba ta przyznała, iż dotychczas nie wierzyła w Boga, co czyni opowieść jeszcze bardziej niezwykłą. Jednak dla niektórych naukowców te czysto naukowe wyjaśnienia wizji nieba nie są wystarczające. Psycholog Emily Williams Kelly, pracująca na Uniwersytecie w Virginii, uważa, iż badania nad doświadczeniami śmierci są jak najbardziej rzetelną dziedziną naukową. Spędziła ona całe życie badając relacje pomiędzy mózgiem a umysłem. W praktyce przeprowadzała wywiady z osobami umierającymi, starając się znaleźć pewne podobieństwa. Wierzy ona, iż relacje osób, które doświadczały wizji po śmierci, jednoznacznie wskazują, iż świadomość istnieje nawet po śmierci mózgu. Teoria ta może stanowić wyjaśnienie wizji nieba. Jeśli nasze świadome doświadczenia są całkowicie uzależnione od mózgu, to nie może istnieć życie pozagrobowe, niebo i piekło. Wraz ze śmiercią mózgu następuje śmierć umysłu. Jednak ludzie, którzy doświadczyli śmierci, mają tę wizję. Po śmierci mózgu widzą niebo. Jej zdaniem po śmierci ludzie przenoszą się do innego wymiaru. To przeniesienie się do innego, duchowego wymiaru w tym kontekście może zostać udowodnione przez naukę. Czy niebo istnieje naprawdę? Czy jego biblijne opisy jako miejsca, w którym znajdują się budynki i pałac Boga, mogą być prawdziwe? Czy fakt, iż współczesna nauka udowadnia, iż umysł może istnieć nawet po śmierci mózgu, może być dowodem na życie pozagrobowe? Czy doświadczenia osób, które przeżyły śmierć kliniczną i doświadczały nieopisanej miłości i obecności Boga, mogą stanowić dowód na to, iż po śmierci możemy trafić do nieba? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.